Ściągamy dzisiaj już szalunki boczne z tych wszystkich nadproży. Spód zostawiamy pewnie na około miesiąc. Jak zdążymy, to zajmiemy się jeszcze niestety tym nieszczęśliwym słupem. No, dobrze to wygląda. Myślałem, że będą może jakieś żery, ale jest zawibrowane dobrze. A gładkie przez to, że była folia. Teraz przyjemniejsza część tej roboty przy nadprożach, czyli odkręcanie wszystkich wkrętów. Na razie tak miszmasz robimy taki, ale potem się to posegreguje. Dobra, blaty za chwilę. No, on jest luźny, tylko na folii chyba został. Dobra.
Tak daje.
Teraz z tamtej strony zrobimy.
Idzie.
Bardzo ładny. A, wiem czego trzymało, bo to
Tu jakieś. Nie.
No i rozszalowane wszystko. To znaczy wszystko jak wszystko. Jeszcze zostały nam blaty te od spodu, ale one zostają na jeszcze jakieś 3 tygodnie pewnie. Jak wyszło? No chyba super jak na pierwszy raz. Tu folia gdzieś się zawinęła. Ale na to przecież i tak przyjdzie steropian, tak? Wszystko ładnie wyszło, gładko, równo. Tu też widać od folii zagniecenia, ale w niczym to nie przeszkadza. Nigdzie pręty nie wyszły. Tutaj tych desek też się nazbierało, musimy wszystko teraz oczyścić. No i dalej podlewamy. Chociaż już to nie wymaga takiej pielęgnacji jak wcześniej. Ale będziemy lać. Niech się jeszcze trochę wody napije. Zeszło nam pół soboty z rozbieraniem tych szalunków. No ale jak z każdą robotą, no, w 5 minut niczego nie zrobisz.